Czemu tam chłopczyk sapie?
Masz patyczka, tak. Haniula, a ty co taki tam? Chodź.
Tak, ale ja to środku siedziałem w całym czasie, tak, on nawet jest taki wpis jego, że, że do Polski, do Polaków stosuje tak komunizm, jak, jak do siodła. Coś takiego, nie? On wiedział, on zawsze, on zawsze on miał uraz do Polaków, nie? Ale, ale on nie był Żyd do
Tak, dałaś mi piłeczkę.
Picture all together.
Ojejku.
Can we take a picture all together?
Of course you can. Sit. Yes. Poczekaj. Down. Hey, hey, hey. Sit. Down. Mega, come. Super. No, no, not yet. Not yet. Not yet. Good boy. Oj, girl. <laughs> A ty co, Haniulka? No daj piłeczkę, weźmie, wyrzucimy.
Będzie dowód, jak, jak się psy pogryzą, to będzie Tak.
Jedyna okazja jest teraz.
No, ona ewidentnie go chce wypchnąć z tego miejsca.
Tak, tak, tak. Piękne masz te gołębie. Piękne.
Psy! Chęcio, spokój. No masz, spokój. Widzisz, jakie jest posłuszeństwo Heńka?